Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Na końcu świata. Dzisiaj ze mną jest znowu Herobrine.
Witajcie!
E, No, że Herobrine. I dzisiaj skończę budować to pięterko. Więc nie mam chyba drewna. Uwaga, schodzę, żeby pozbierać drewno. Zostały drzwi otwarte. O, jakieś ścieżki tu są. Spadnięte. Tak. Nie mam siekiery, powrót. Przecież tu schodzę po siekierkę. To będzie też tak dziesięciominutowy film, jak zawsze. Kurde, mam dużo surowców. I nie mam siekiery. Chociaż mam patyki na siekierę. No jedno sobie zrobię. Bo dobra, jeszcze nie mam materiałów. Działaj. No więc, może Herobrine? A może wybudujemy sobie dom nie z tego drewna, tylko z innego.
A masz gdzieś inne?
No.
Gdzie?
Daleko. Ale mogę się w każdej chwili steleportować. Bo to kurde ciemno jest. Tutaj już nagram do nowszej wersji piętnaście cztery, jak ciemno. Dobrze, czy, czy, czekajcie, mam przyciemniony ekran? Nie mam na maksa. Dobrze, więc tak, kopię właśnie teraz drewno.
Co się stało?
Śnieg spadł nagle. Kurde, co się z tym drewnem stało?
Ale fajne.
Ale kurde, dobre to było. O kurde, dobre to było. Jeszcze jedno chcę tak zdjąć. I śnieg jest w powietrzu. Jak ja mam na lotce dać, to to przybliżył. No, ścituję sobie lot i to przybliżę.
No, no, klipie. Ale kurde, to f- na tym się dostać? Nie boję się na tym, że coś mi się stanie. A, spada to razem ze mną. To, to jest jakiś bug. No jak? Jak to może tak sobie po prostu wisieć w powietrzu?
A gdzie ten, gdzie ten śnieg jest?
No wszystko już prawie wszystko spadło, ale jest jeszcze. Jest jeszcze, kurde, te drzewa jeszcze chcę wykopać. Jakie to piękne, jak drzewa latają. A to już znowu to kurde. To mogę być fajny parkour. O, leci śnieg. No.
To gdzie jest drewno, które ja, za, ja zbieram?
Mm, może u mnie.
Sprawdź.
Czekaj, za chwilę sprawdzę. Mam dwadzieścia dwie sztuki tylko. No więc kolejne drzewo właśnie poszło.
Ja mam dwadzieścia sześć. Ja mam dwadzieścia sześć sztuk.
Co się kurde z tym stało? No nie, to jest na tamtym drugim bloku. Tak, czyli już
Idę do domu.
nie to. A zobaczcie. No, dwadzieścia osiem to na pięterkę. Przepraszam za powiadomienie. Jeszcze gdzie to jest drewno? Kurde. Mały ten las, mi się wydawało mi się, że on jest większy.
Ja mam staki czterdzieści osiem.
Co? O, to ty mi kurde całe drewno zabrałeś.
Tada.
Ja mam trzydzieści pięć tylko. Dlatego właśnie mi się tak wydawało, że ja mam mało drewna. pięć minut. pięć minut filmu już minęło.
I się cieszymy.
No tak, gram o ósmej, wrzucę to pewnie o dziewiątej. Dobra, ja już idę na pięterko.
Hello.
Nie wiem, no. W tym domu mieszkać, czy się... Czy, czy się przeprowadzać? No piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym mieszkał dalej w tym domu. Tu zostało wejście na balkon, na balkon.
Tutaj?
No, tu będzie balkon. Czy przeprowadzę się do innego domu. Jeszcze bym się, jeszcze taras bym sobie jeszcze wybudował.
Idę kupić łopatę.
A po co łopata?
Do śmigania.
A no. Ja, ja, ja mam jeszcze.
No, do czterdzieści.
Biorę łopatę i idę ośnieżać.
A ja właśnie buduję sobie te drewna.
Dlaczego śnież, śnieżki teraz nie wypadają?
A łopatą?
No.
To nie wiem dlaczego. Na chwilę to, to mi głowa zniknęła.
Właśnie.
Nie wiem, czekaj, to jest...
Co?
No, ja zejdę i policzę, ile to jest kratek. Raz, dwa, cztery, cztery.
W ogóle nie ma śnieżek od łopaty. Chyba zbagowana jest ta wersja znowu.
No, a ty, a ty przecież, że tu w ogóle śniegu nie ma? No popatrzcie na mój ekran.
No bo ja już wszystko zrobiłem.
A wcześniej też nie było.
Jak?
No wcześniej nic nie było, no oglądaj się ten film na YouTubie i zobacz, że u mnie nic nie było przez to cały, przez cały film tu nic nie było.
Zbagowane coś i?
Coś właśnie, czyli jeden,
Ja widzę wszystko, a ty nic.
dwa, trzy i trzy. Na cztery wysokości to zróbmy.
Najpierw zróbmy ściany.
Ja pierwszy wolę tak, kurde.
Nie spadamy, nie, spadamy, nie, spadamy, nie.
Jeden. Jezus.
To spadanie jest złe.
Dwa, trzy, cztery. Cztery. Dwa, trzy, cztery. Gdzieś taka wysokość musi być całego piętra.
Jaka? Taka?
No taka, że jak jest zbudowana.
Okej.
Jeszcze bym kurde poszedł.
Okay.
To za to ty to buduj, a ja gdzieś pójdę po piasek.
Na szkło.
Właśnie, tu kurde też przecież tu był chodniczek.
Ej, poczekaj na mnie.
No kurde, to... Naprawdę z tego nie wypadają. Nie wypadają z tego śniegu. No stąd strzałem. No nie wiem, jak to da dużo, już nie pamiętam, jak to dużo, a dużo jest.
I prawie mi się skończyło drewno znowu. I koniec drewna, już nie mam drewna.
Herobrine, przybliż się tu trochę, bo, bo możecie być, że słabo słychać by być.
Okej, już jestem blisko.
Dobra, gdzie tu może być kurde piasek?
Chodź za mną.
Tak? Cześć, sprawdzę w waypointach, czy gdzieś jest. Czy była plaża, wiem, że była plaża gdzieś. Dziura. O, właśnie w dziura.
Jest!
W dziura jest kurde piasek. Ja już mam, ja już mam.
Tutaj jest! Na, tu jest plaża!
A patrzcie, kurde, a ja... No przepraszam, że kurde sobie to zcheatowałem, ale no chciałem piaska. A poza tym to, to małe cheaty, bo kurde, bo tu byłem.
Są, ale...
O, wreszcie teraz śnieżki wypadają.
To kurde, tam, tam śniegu nie było. To oglądaj, mówiłem, oglądaj sobie ten film i zobaczysz, że tam w ogóle śniegu nie było.
To nie wiem.
To zbagow- zbagowane.
Ja widziałem.
Ajaj. A u- zużywała się łopata?
Tak.
Zbagowane coś. To jest wersja piętnaście cztery, no. Jak chcecie ściągać, to sobie ściągcie, ale no. Ale no raczej powrócę chyba do starszej, piętnaście dwa. Ale nie wiem, chyba... Chyba już pliki... Nie, nie mam już plików chyba na telefonie. No więc dobra, może by tyle wystarczyć.
Ile ty masz?
Więc już wracamy do domu, haha.
Ile masz piachu?
Nie, mało. Bo mi się nie chciało zbierać. czterdzieści cztery.
czterdzieści cztery?
O, tu jeszcze kurde jest, a koło domu zaraz. Przy H H S jest. Dobra.
Popatrz na, na moje. Patrz, ile ja mam piachu.
Aha, widzę.
Bo tam naprawdę było ekspienie.
Tam też było więcej. Tylko nie wszystko. Dobrze. Więc to już raczej będzie koniec tego odcinka, więc ja, ja się już będę z wami żegnał. Złoto. Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach.